Cześć! Ja nazywam się Przemek Sibera, a to kanał Afiliacja w pigulce, w całości poświęconym tematyce zarabiania w internecie. Marketing afiliacyjny byłby dużo łatwiejszy, gdyby można było znaleźć najlepszego copywritera, po prostu wpisując w wyszukiwarkę Google najlepszy copywriter czy the best writer for your blog w języku angielskim. Znalezienie copywriterów w sieci w dzisiejszych czasach nie jest trudne. Jest wiele miejsc, gdzie możemy ich znaleźć. O wiele trudniej o takiego copywritera, który zrobi dla nas artykuł wysokiej jakości, dostarczy go na czas, nie będzie jakiś mega drogi i będzie miał choćby podstawowe znajomości SEO. To wciąż jednak nie jest niemożliwe. Na tym filmie pokażę Ci najlepsze miejsca na znalezienie copywritera w sieci i wyjaśnię Ci, jak wybrać tego najlepszego, żeby nie nadziać się na minę. Oczywiście zanim przejdziemy do konkretów, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, kliknięcia tego dzwoneczka obok gdzieś tu po prawej albo po lewej stronie, aby być na bieżąco informowanym na temat nowości na moim kanale. Zachęcam Cię również do zostawienia łapki w górę, komentarza i przesłania tego filmu dalej. Jestem również na social mediach, na Facebooku, Twitterze, Instagramie. Linki do moich profili umieszczę tutaj w opisie do tego filmu na dole. Także dość gadania, przechodzimy do konkretów intro. Zacznijmy od tego, gdzie znaleźć tych copywriterów, dlatego wskakuję szybko na mojego laptopa i pokażę Wam kilka ciekawych miejsc. Jak zwykle wszystko, co się da, podlinkuję tutaj w opisie do tego filmu, także jak będziecie chcieli, w każdej chwili możecie tam sobie zjechać na dół i sprawdzić to wszystko, o czym tutaj mówię. Zacznijmy od mojego numero uno, the best number one place, czyli strona upwork.com. To tutaj najczęściej wyszukuję swoich copywriterów i tutaj ich najczęściej znajduję. Stronę tę powinniście już widzieć na ekranie. Jak widzicie, upwork.com. Jak znaleźć tutaj copywritera? To bardzo proste. Klikacie tutaj Find Talent, Writing and Translation i potem wpisujecie writer i może powiedzmy szukamy kogoś z niszy fitness. Wpisujemy fitness. No i możemy tu kliknąć tą lupkę albo enterek. Tu dajemy continue. Możemy tu sobie jeszcze dopisać, jakie chcemy, żeby ten nasz idealny kandydat miał dodatkowe umiejętności czy cechy, ale my tego na razie nie będziemy robić. Naciskamy Collapse i tutaj macie listę kandydatów. Możecie każdego kandydata sobie dokładnie prześwietlić, przeczytać jego resume, zobaczyć, co myślą o nim poprzedni klienci. Także jest tu bardzo dużo przydatnych informacji, które pozwolą Wam wybrać właśnie tego idealnego copywritera.
Oczywiście nie możecie sobie wybrać copywritera już tutaj, tylko pierwsze musicie się tam zarejestrować, potem wrzucić ofertę pracy i ewentualnie zaprosić taką osobę do współpracy. A wtedy ona albo przyjmie zaproszenie, albo je odrzuci. Kolejna strona, jaką gorąco polecam, to fiverr.com. Również bardzo popularny marketplace. Aby znaleźć copywritera, wystarczy, że wejdziecie sobie na przykład tutaj Writing and Translation i potem sobie możecie wybrać artykuł o blog post. Tutaj możecie sobie wybrać, w jakim języku chcecie artykuł, a jeśli chcecie znaleźć kogoś z danej niszy, no to jak analogicznie jak na UpWork wpisujecie writer, fitness czy cokolwiek i również Wam znajdzie najlepszych w tej dziedzinie. I tutaj też możecie sobie wejść. Tutaj macie ceny za 500 słów na przykład. Niżej zjedziecie, tutaj macie opinie. Możecie sobie poczytać i sprawdzić, czy warto z nim współpracować, czy nie. Możecie wysłać mu wiadomość, ale oczywiście najpierw musicie się w tym portalu zarejestrować. Kolejna strona, którą polecam, to po prostu Facebook. Możecie na przykład znaleźć copywritera na jakiejś tematycznej grupie. Na przykład powiedzmy, że chcemy zbudować stronę o zdrowiu. I niech to będzie język angielski, czyli szukamy po prostu grupy o zdrowiu, czyli health. Klikamy tutaj w szukaj health. Sprawdzamy grupy. I tutaj macie pełno tych grup i wierzcie mi, możecie się zapisać do każdej, zostaniecie przyjęci. To tam, jeśli dostaniecie zgodę od właściciela tej grupy, będziecie mogli zamieścić ogłoszenie o pracę i na pewno znajdzie się ktoś, kto będzie chciał dla Was pisać za niewielkie pieniądze i co najważniejsze, będzie zainteresowany tą niszą, a to oznacza lepsze artykuły. Możecie również w inny sposób znaleźć copywritera na Facebooku. Po prostu zamiast szukać grupy danej niszy, możecie znaleźć ogólnego copywritera, wpisując na przykład freelance writer. I tu znowu wchodzimy w grupy i wyświetlą Wam się setki grup, które skupiają takich właśnie freelancerów, którzy lubią pisać artykuły na zamówienie. Też możecie dołączyć do grupy i tam znaleźć kogoś, kto będzie idealny do waszej niszy i współpracy. Kolejna strona, którą ja polecam i z której korzystałem nieraz, to forum internetowe zwane BlackHatWorld. Aby znaleźć tutaj writera, mamy tutaj podstronę na forum. Klikamy najpierw forum, potem zjeżdżamy tutaj troszkę niżej i tutaj mamy Content and Copywriting.
Tych ofert jest tu naprawdę setki, setki. Jest w czym wybierać. Wystarczy sobie kliknąć w jakiś temat, znaczy w jakąś ofertę i możecie przejrzeć. Tutaj naprawdę jest sporo, sporo opinii. Kolejny, ostatni sposób, na szybko pokażę Wam. Po prostu wchodzicie sobie na Google'a i wpisujecie sobie swoją niszę. Ja powiedzmy jestem w niszy odchudzanie, czyli po angielsku sobie to wpiszę weight loss. Czyli wpisujemy weight loss, do tego wpisujemy forum i macie tu jakieś różne fora na temat odchudzania. Zapisujecie się na takie fora. Tam jest wiele ludzi, którzy dają tobie jakieś różne porady, ale również i piszą artykuły. Więc tam też również możecie znaleźć swojego copywritera. Na koniec jeszcze jeden bardzo fajny sposób. Po prostu szukacie bloga, albo macie już jakiegoś bloga, który Wam się podoba i widzicie tam artykuły, które Wam się bardzo podobają. Po prostu wchodzicie na taką stronę, wchodzicie w dany artykuł, zjeżdżacie na sam dół, tam macie autora tego artykułu, możecie się z nim skontaktować i zapytać, czy nie chciałby również pisać artykułów dla Was. Na tym lista się kończy. Ja ze swojej strony najbardziej polecam UpWork, a Wy zrobicie już jak uważacie. Wyskakuję teraz z mojego kompa i kontynuujemy, bo mam jeszcze parę spraw do omówienia. Skoro już wiecie, gdzie szukać tych copywriterów, to teraz wyjaśnię Wam kilka innych bardzo ważnych kwestii. Po pierwsze, ile taki copywriter powinien Cię kosztować? Nie ma się co oszukiwać. Wiele zależy od tego, w jakim języku copywritera szukasz i jakiej oczekujesz jakości. Największy wybór masz oczywiście wśród copywriterów angielskich. Można płacić 2 centy za jedno słowo, można płacić również i 20 centów za jedno słowo, co daje Ci już niezły wynik, ponieważ jeśli byś chciał zamówić sobie artykuł na 1000 słów, kosztowałby Cię $200. Moim zdaniem to dużo i nie warte swojej ceny. Ja staram się trzymać zasady, że nie płacę więcej niż $40 za artykuł, który ma 1000 słów. Ale to nie znaczy, że i za $20 nie dostaniesz dobrego artykułu, który będzie generował dla Ciebie jakieś tam zyski w przyszłości. Najdroższe będą oczywiście te artykuły, które wymagają najwięcej researchu, albo te bardziej techniczne artykuły, gdzie wymagana jest specjalistyczna wiedza. Trzymaj się jednak zasad, które teraz przedstawię, a znajdziesz dobrego copywritera za niewielkie pieniądze. To Ci obiecuję. Jak szukać copywriterów? Po pierwsze, pisz bardzo szczegółowe oferty pracy i od początku wyjaśnij, jakie masz oczekiwania wobec swoich kandydatów. W swojej ofercie pracy fajnie, jakbyś miał od początku sprecyzowane m.in. na jakim temacie idealny kandydat powinien się znać, jakie musi mieć doświadczenie, ile będzie musiał pisać tekstów tygodniowo, czy szukasz kogoś na pół etatu, a może na cały etat, czy ten twój kandydat powinien znać się na zagadnieniach SEO, czy powinien być native writerem, czy po prostu gościem z innego kraju, który zna język angielski na przykład i pisze teksty w języku angielskim. Na koniec sprecyzuj również, jaki masz budżet.
Na przykład na artykuł albo na cały ten projekt, który masz w planach. Druga bardzo ważna sprawa, to zanim wybierzesz jakiegoś copywritera, zawsze czytaj opinię na jego temat od poprzednich klientów. Bardzo ważne jest również, abyś poprosił o przykłady poprzednich artykułów, które dany copywriter, który Cię interesuje, napisał dla swoich poprzednich klientów. A jeszcze lepiej by było, gdyby to były artykuły właśnie w Twojej niszy. Jeśli już kogoś wybierzesz i zamówisz jakiś artykuł, pamiętaj, nigdy nie akceptuj go, zanim nie będziesz zadowolony w 100%. Zwracaj uwagi na błędy, mów swojemu copywriterowi, co Ci się nie podoba. Tylko tak nauczysz go, czego oczekujesz. Z czasem tych błędów będzie coraz mniej, a Wasza współpraca stanie się lekka i przyjemna. I jeszcze bardzo fajny trik, aby wyplenić tych copywriterów, którzy nie czytają ofert pracy, czy po prostu botów, bo są i takie boty, które na przykład wrzucisz ofertę pracy, to po sekundzie wysyłają do Ciebie wiadomość, że są zainteresowane współpracą. Na czym polega ten trik? To proste. Na końcu swojej oferty pracy wpisz coś w stylu: jeśli jesteś zainteresowany moją ofertą, na końcu Twojej aplikacji umieść zdanie i tutaj wybór dowolny. Możecie napisać coś w stylu: jestem super copywriterem i chcę pracować dla Ciebie. Koniec. I oczywiście jeszcze dodaj disclaimer, że nie będziesz brał pod uwagę aplikacji, które nie będą zawierały tego dopisku. Ten jeden mały triczek sprawi, że będziesz wiedział, czy masz do czynienia z osobą, która zwraca uwagę na szczegóły, czyta ofertę pracy od początku do końca i wie, jakie masz oczekiwania. Na koniec, bardzo ważne. Droższy copywriter nie oznacza, że lepszy. Mnie na przykład udało się znaleźć copywritera z Indii, który pisze lepiej w języku angielskim niż wiele native writerów, z którymi miałem okazję współpracować wcześniej, którzy twierdzili, że mieszkają w Anglii czy w USA od urodzenia i uczą się języka. I język angielski jest ich językiem ojczystym. I pamiętaj, że tutaj trzeba się uzbroić w cierpliwość. Na swojej drodze trafisz na wielu copywriterów, którzy nie będą mogli sprostać Twoim oczekiwaniom, albo nie będą słuchać Twoich wskazówek i będą robić wszystko po swojemu. Najgorsi są jednak ci, którzy nie dostarczają swoich prac na czas i potem wymyślają różne dziwne wymówki. Ja pamiętam, że miałem jednego copywritera, któremu chyba ze 3 albo 4 razy zmarła babcia. Takie miał gość przynajmniej tłumaczenie. Z czasem jednak nabierzesz wprawy i w końcu znajdziesz copywriterów, z którymi będzie Ci się dobrze współpracowało. A takich warto trzymać przy sobie i ich rozpieszczać. Ja na przykład co święta wielkanocne czy Boże Narodzenie staram im się zawsze wysłać jakiś tam świąteczny bonus. Czas nas nagli. Myślę, że powoli pora się żegnać. Także ja ze swojej strony zachęcam Cię do subskrypcji mojego kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś.
Kliknięcia tego dzwoneczka obok, aby być na bieżąco informowanym o nowych filmach na moim kanale. Jeśli podobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, skomentuj, jeśli masz jakieś pytania i prześlij film dalej do swoich znajomych, bo być może wśród nich jest ktoś, kto będzie zainteresowany tematyką zarabiania w internecie. Pamiętaj również, że jestem na social mediach, na Facebooku, Instagramie czy Twitterze. Możesz mnie tam śledzić. Linki do moich profili umieszczę tuż pod nagraniem w opisie filmu. Z mojej strony to już wszystko. Trzymaj się gorąco, pozdrawiam Cię, cześć!